Przyszedł teraz na stadion w Białymstoku, bo Jagiellonia dla mnie dała wejście dla mediów. Ja też na piłce nożnej bardzo się nie znam się, ale kibicuję dla Jagiellonii i dzisiaj porobimy trochę wywiady z publicznością, z kibicami. Tutaj złapał młodą grupę kibiców. Co dla was oznacza kibicowanie?
Dla nas kibicowanie to jest życie! Życie, pamiętajcie!
Życie, to jest całe życie.
To jest rozdajesz, rozdajesz serducho!
Od, po... Od początku do końca, od zawsze, Jagiellonia.
Żółto-czerwone! Nieważne jaki wynik, nieważne jaki wynik.
O, co można robić, żeby kibicować?
Można śpiewać, można tańczyć, skakać!
Wszystko, skakać, śpiewać.
O tak o!
Zdzierać gardło!
Jagiellonia klubie mój! Pokaż dziś charakter swój! La, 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 la.
Tutaj chłopaki z P A S przyjechali, tak?
A chłopaki z P A S, pozdrawiamy Jagiellonię Białystok. Mamy.
Podoba się dla was ten stadion?
Tylko dla mnie, dla mnie się podoba.
Mamy naj...
O, dla mnie też się podoba ten stadion.
Jeden naj... naj z, lepszy w Polsce.
Tutaj teraz kobieta kibic. Powie pani, jak to wygląda kibicowanie z perspektywy kobiety?
No idealnie, no po prostu wspieram swoją drużynę. No, wspieram całym sercem i jestem na każdym meczu oczywiście.
I jak pani kibicuje? Śpiewa, czy, czy skacze, czy...
Śpiewam się drę tak, że tracę głos na następny dzień.
Jak się kibicuje się? Co się robi?
Śpiewa się!
Śpiewa, śpiewa się, chodzi się, mecze nie ogląda się w domu.
Śpiewa się! Tak śpiewa się!
Jaroszówka, Ogrodniczki, hej! Hej!
Zobaczcie, jak się cieszę, gola strzelili.